Cześć, siemanko, z tej strony Rudy Lego. No a dzisiaj, jak już pewnie wiecie po nazwie filmu, rozpoczynamy nową serię. Postanowiłem rozpocząć tą serię, ponieważ ostatni filmik, y, gdzie znalazłem w swojej kolekcji podróbkę LEGO, bardzo Wam się spodobał, więc właśnie dlatego postanowiłem nagrać, no w sumie stworzyć serię na moim kanale. No i co? Na którym klocku będziemy się wyżywać? No to będziemy się wyżywać na tym klocku. Pierwszy powód, dlaczego na tym, bo jest podróbka. A druga, drugi powód to teraz właśnie widzicie. No właśnie. A więc co? W pierwszym filmie poddamy go no, dość drastycznym testom. No bo co? Tutaj już czeka nóż, nożyczki i śrubokręt ze śrubkami. No ale to od czego zaczniemy? Może najpierw spróbujemy trochę mu zrobić dziurkę tutaj. Potem spróbujemy wkręcić śrubokrętem śrubkę, a potem jeszcze go będziemy próbowali przeciąć. A więc zapraszam. No to co? Zaczynamy teraz wiercić dziurkę. No i dajemy. Czy mi się uda jakoś tam wbić? Coś tam idzie, czy nie idzie? Nie wiem, ale zobaczymy, czy... No i co dajemy? Ała! Nie ma zabezpieczenia ten nóż. No i co? Jakie szkody? No, łap ostrość. I widzicie tutaj, no trochę ma tutaj parę wgnieceń, a więc no tak średnio zniósł tą pierwszą próbę. A więc teraz przechodzimy do drugiej próby. Teraz będziemy oczywiście próbować wkręcić śrubkę, raczej się to nie powiedzie, ale może coś... O, a jednak... Ty, idzie. Coś tutaj, plastik się poddaje. Opa, opa, opa. Ciekawe, kiedy mi się w którym odcinku uda rozwalić ten klocek na pół. Tego klocka na pół. No i co? No teraz już dość, no trochę gorzej to zniósł. No już widać tutaj, że ten plastik już jest taki wychechłany tutaj. No i trochę ubyło tego plastiku. No a więc co? Teraz podamy go trzeciej próbie, nożyczką. No a nożyczki już tutaj mam i się szykują do cięcia. No to co? Bierzemy i ciach, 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 ciach.
No i całkiem to idzie. No i co? No tą trzecią próbę chyba zniósł najbardziej. No ale się nie rozwalił. Nie rozwalił się. No to teraz go czeka kara. Głupi, głupi, głupi klocek. Jak ja nienawidzę tego klocka. Teraz, panie, pobijesz rekord świata w odległości.